Cześć! Czas wykorzystać tą chwilkę, ten moment, kiedy kwitną magnolie. Zobaczcie, znajduję się przed bardzo starym, aczkolwiek odnowionym domem z pięknym ogrodem, w którym to ogrodzie królują one. Królują magnolie. Stoję właśnie teraz pod jedną magnolią i uwierzcie mi, że moje nozdrza eksplodują z intensywnego zapachu, zapachu kwiatów magnolii. Jest ich tutaj mnóstwo. Drzewa są stare, ale kwitną przepięknie. Ogrom kwiatów jest niesamowity. Naprawdę wspaniały jest ten okres, kiedy kwitną magnolie. Ja zaproszę Was na spacer właśnie w poszukiwaniu kwitnącej magnolii, ponieważ jest to czas, tak jak mówiłem na początku, idealny. Zostańcie i oglądajcie dalej. Tutaj również można podziwiać samotny egzemplarz takiej bardzo mocno purpurowej magnolii. Ona robi piorunujące wrażenie, ponieważ te kwiaty są naprawdę takie jednolite, purpurowe, naprawdę piękne. Tutaj z kolei magnolia, która już chyba troszkę ucierpiała, być może ze względu na przymrozki, które niedawno wystąpiły. Zobaczcie, ona tutaj już jest lekko zbrązowiała, ale pojawiają się również liście zielone. Tutaj już delikatnie podniszczona. No i widać, że za chwilkę, gdybym przyszedł, to już by te listki zaczynały opadać, ponieważ ona już właściwie kończy swój cykl kwitnienia. Tutaj możecie zobaczyć, że listki już zaczynają opadać. Tutaj z kolei perełka, bardzo stare drzewo magnolii. I popatrzcie, jak pięknie ma ukształtowaną koronę w postaci takiego ogromniastego parasola. I w tej chwili, kiedy ona kwitnie, widok jest zapierający dech. Naprawdę. Zobaczcie, jak gęsto są umiejscowione te kwiatostany. Naprawdę wygląda to niesamowicie.
Tutaj z kolei dwie magnolie w towarzystwie forsycji, no bo magnolia kwitnie właśnie wtedy, kiedy kwitnie forsycja. I popatrzcie, również dosyć stare drzewo, wysokie i również pięknie kwitnące, chociaż tutaj tak nie do końca jeszcze te pączki kwiatowe się rozwinęły. Widać, że to zależy od stanowiska. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda drzewo. Tam w tyle w takim kręgu jest kolejne. No i tutaj też widać, że na samym dole pączki kwiatowe jeszcze nie są rozwinięte, czyli ta magnolia czeka być może na słoneczne, bardziej cieplejsze dni i wtedy na pewno zachwyci nas swoim urokiem, rozwijając do końca swoje pączki kwiatowe. A tutaj znowu kolejna perełka, ogród, w którym jest kilka odmian magnolii. Tutaj chyba taka najbardziej popularna, czyli taka biało-purpurowa. Ona już widać, że bardzo ładnie rozkwitła i chyba przekwita. A tam za nią widać taką intensywną purpurową z kolei odmianę magnolii, czyli można sobie tutaj zobaczyć pewien kontrast między dwiema odmianami. Tutaj kolejne drzewko, ale to chyba nie jest magnolia, chociaż gdzieś tam widziałem, że może to być taka odmiana magnolii japońskiej, ale nie jestem tego pewien, także tutaj może pokażę Wam kwiat, jeśli się znacie, pewnie skorygujecie mnie, jest to magnolia czy nie. No i tutaj w dalszej części ogrodu kolejna odmiana, która jeszcze również nie rozwinęła do końca swoich pączków i chyba czeka na bardziej cieplejsze i słoneczne dni. A tam w tyle kolejna odmiana, która również prezentuje się wspaniale, jak wszystkie magnolie. I tutaj kolejny taki dosyć ciekawy egzemplarz na takiej skarpie, jak widzicie, rośnie sobie magnolia, troszkę inaczej uformowana, ponieważ jest uformowana w takie jajo, można powiedzieć, na takim paliku. Troszkę inaczej niż te wszystkie magnolie, które wcześniej Wam pokazywałem. Również jest to ciekawy przykład formowanej magnolii.
Posiadacze małych ogródków również mogą mieć u siebie magnolię. Zobaczcie, tutaj magnolia w formie takiego niewielkiego krzewu, ale zobaczcie, jak ona jest pięknie gęsto ukwiecona. Te kwiaty są naprawdę bardzo takie duże i robią wrażenie. Ta gęstość przede wszystkim tych kwiatów robi wrażenie. Tutaj widać, że ona z góry jest przycinana, pilnowana, żeby nie rosła za wysoko. No i te kwiaty tutaj wszystkie w jednym miejscu sobie rosną, chociaż też już opadają te listki, więc za chwilę zakończy magnolia swoje kwitnienie. Tutaj z kolei kolejny ogród, gdzie również królują dwie magnolie. Jedna znowu taka intensywna purpurowa. Tutaj widzicie, jak ona wygląda. Dosyć duże drzewo. Pączki nie są jeszcze do końca rozwinięte, ale bardzo ładne i pachnące przede wszystkim. Bardzo ładnie to wygląda. No i tuż obok, zaraz przejdę, zobaczcie, również magnolia, taka biała, biało-purpurowa, z tym, że tej bieli jest o wiele więcej. Zobaczcie, tutaj w takich kamykach sobie rośnie, również w takim reprezentacyjnym miejscu w ogrodzie. No i również tutaj bardzo ładnie prezentuje się na tle elewacji. No i tutaj również bardzo ciekawy przykład magnolii, która już była dużym drzewem, ale została ścięta i zaczyna powolutku odrastać i na tych odrościkach tworzą się takie białe pąki kwiatowe. To było duże drzewo kiedyś, ale jak widzicie, tam zostało mocno zredukowane. No i zaczyna odrastać, czyli dla tych, którzy mają magnolię, jest to duże drzewo, które może w jakiś sposób tam przeszkadzać, można ją bardzo fajnie uformować, ona sobie puści nowe pędy i z tych pędów zaczną się później rozwijać tak piękne i pachnące kwiaty.
Także jak najbardziej magnolia to jest drzewko, które możemy sobie również formować. Tu widzicie, jaki to był wielki, no nie wiem, drzewokrzew można powiedzieć, bo tutaj są takie cztery grube już odnogi, cztery grube pnie i naprawdę to było bardzo, bardzo duże drzewo. A tutaj przykład takiej miniaturowej magnolii, również purpurowej, takiej troszkę nieokrzesanej, ponieważ ona tutaj tak jakby pochyla się. No i te płatki kwiatowe są na wysokości tutaj akurat mojego nosa, także mogę sobie nosa przyłożyć i powąchać, jak one pięknie pachną. No i tutaj widzicie z bliska, jak prezentują się kwiatostany magnolii. Niektóre jeszcze nie są rozwinięte, tak jak tutaj, a niektóre jak najbardziej. Taki mini krzaczek. Krzaczek magnolii również bardzo ładnie może wyglądać w naszych ogródkach. No i co? To chyba na tyle. Mam nadzieję, że spacer Wam się podobał i zapraszam Was na kolejne filmiki. Trzymajcie się. Do zobaczenia.